Zakaz wieszania kłódek. Siemanko. Kłódek na moście może i nie ma, ale podejrzewam, że są pod mostem. Dlatego ja i Kasia dzisiaj atakujemy jeziorko w parku Kasprowicza. Porzucamy sobie tutaj pod tym mostem. Tam kawałek dalej bardzo dużo ludzi spędza wolny czas. Zobaczymy, czy coś tu wychodzi i czy nikt nas nie pogoni. E, do pierwszego. Ale są pierwsze fanty. Słuchajcie, są pierwsze fanty. Takie zbrojenie. Pełno śrub. Pełno śrub. I jest! Pierwsza kłódeczka. Ale słodko! Kasiu, mam kłódkę K plus M. No i teraz wpada taki większy element, taka obejma od rury jakiejś yy, i drobnica. Dobra, słuchajcie, my zawijamy mandżur, przenosimy się tam. O! Patrzcie, jaki stary kołowrotek udało mi się wytargać. O, świetny fancior. Świetny fancior. O! Nie zgubił ktoś z was może kluczyków? Tu w tym jednym miejscu to jest jakieś gniazdo fantów ewidentnie. Ciekawe bardzo. Porzucam sobie w tą stronę cały czas i zobaczymy, czy coś tu jeszcze wyjdzie. To jest kamień. Przetacza się po kamieniu. Ale coś jest na magnesie. No. <laughs>
Barierka.
Trzeba ją wypłukać. Dziwne dźwięki z siebie wydaje, słyszysz? Trzeba ją wypłukać.
To ją na słoneczko i będę suszyła.
Nie no, trzeba ją z tego mułu. No jest duży fancik. Gratki, tylko prosiłam o mniejsze. Nie mam miejsca w aucie.
To się jeszcze zmieści.
I teraz wpada taka rura, kapselek i w sumie nic więcej. Namierzyłam, tutaj mi się coś przed chwilą unosiło. Będziemy to pró- będę próbować to wyciągnąć. O, przyłapało. Dam sobie łapę uciąć, że to hulajnoga. O nie, chyba jednak nie. Teraz przyłapało tak fest. Muszę to podholować, ale nie mam pomysłu gdzie i jak. Ho, ho, ho. Idzie coś wielkiego. Ha, ha, ha. Śmietnik. Słuchajcie, śmietnik. Czemu mnie to nie dziwi? Czemu mnie to nie dziwi? Jest. Jest. Muszę to przeholować w drugą stronę teraz tylko. Będzie coś dużego. Będzie coś bardzo dużego. Nie wierzę.
O. Ewidentnie dzień śmietnika. Drugi śmietnik. Co ci ludzie mają w garach, to ja nie wiem, nie? Pokaż.
Czujesz to?
No. Pójdzie. O, coś się dokleiło jeszcze.
Najgorsze jest to, że to puszcza.
Coś się jeszcze dokleiło. Pomalutku. O pani. Ale będziesz miała. Hehehe. Masz.
Okej.
Swój.
Trzeci dzisiaj.
Ta. Przynieś tego. Podholuj go tu, bo to nie ma sensu.
Ale co macie?
Mój magnes weź tutaj. Chociaż, no nie, bo to będzie puszczać, wiesz?
Czekaj, ja mam plastyczki.
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj.
Nie, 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 to trzeba inaczej. O. Poczekaj. Poczekaj, bo on puści. No teraz to on pójdzie nam na dno. O.
To ludzie mają w głowach, to ja nie wiem.
Nasrane. Okej, muszę teraz.
Trzymam.
Uważaj. Dobra.
Nie na tyle. Dobra, niech tam będzie. Później trzeba będzie go tam przenieść do tamtych.
Mhm.
I spłukać to może trochę. Nie wiem co to, ale coś wielkiego.
Ale pięknie, żeś to zawinęła.
Hmm, to Tomek zawijał.
Pozdro Tomuś.
A ty jesteś cała upaćkana na buzi.
Z świetnicy walczy. Mam prawo. Zobaczymy kolory.
O ile to w ogóle...
Chyba rower.
Nie. Ale słabo się zaczepiło, nie ciągnij. Pociągnij w tamtą stronę, idź. Poczekaj, trzymaj, trzymaj. Dobra. Trzyma się?
Tak.
To pomalutku, pomalutku. O nie! Barierka.
No trudno.
Stara. Dobra, to wchodzimy na schody pomału. Nie, bo to się zaczepi tu. Tu. Ławka.
O! Tego się nie spodziewałam, ale dawaj.
Pyk. Poczekaj. Na górę. Poczekaj. Nie, nie, nie. Zaczep sobie. Tylko nie tu. Tu. I lecimy z koksem. Poczekaj. Rozciągnij ją. Dawaj. Dobra.
Nie mam słów. Do wyschnięcia. Do użytku.
Wszystkiego, nie?
No.
Wszystkiego tu się spodziewam, ale nie ławki.
Dawaj na trawkę.
Słuchajcie, my kończymy tutaj. Kończymy tutaj. I tak. W tym wiaderku jest jakaś rurka, jakieś śmieciuchy. Fantem dnia zdecydowanie. Fantem dnia zdecydowanie jest ta ławeczka. E, wytargana z tego miejsca tutaj. Wiadro z łomiksu. Całe.
I generalnie tam jeszcze trzy, trzy chyba śmietniki wpadły, jakiś drobny złomiks i, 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 i tyle. My się przenosimy w inną miejscóweczkę. A jeszcze z ciekawszych rzeczy, z ciekawszych rzeczy wpadły płozy od sanek. Płozy od starych sanek. Ewidentnie to są płozy od starych sanek. I dwa takie obciążniki, samoróbki. Trochę to waży, ze trzy kilo na oko. No i te y, kubły na śmieci, do których w sumie wrzucę te płozy od sanek. I mam nadzieję, że nikt nie wrzuci tego z powrotem do wody. Dobra, widzimy się na następnej. Do zobaczenia. Siema. Zmieniłyśmy miejscóweczkę. I tak, tak dobrze widzicie. Tam, gdzie stoi ta barka, wyszły piw-pafy. A my się troszkę przesunęłyśmy teraz w stronę mostu. Ponoć są tu zaczepy, ale to się okaże, sprawdzimy. Słuchajcie, nawet nie zdążyłam wam wyciągnąć pierwszego fanta. Jest jakiś taki pręcik, płaskownik, czy co to tam jest. Magnes w wodzie po raz drugi. I zobaczymy, co tu będzie wychodzić. Jest coś ciężkiego, przyłapanko jakieś, ale nic na magnesie. Puściło. Puściło. Dobra, coś jest. Dobra. Nieważne. Ha! Jest. Ech. Czyli dokładnie to, co tam wychodziło. Elementy pieca parowego. To jest ciężkie w opór. Dobra, będzie kolejny duży element. Ale ja się dzisiaj nadźwigam, coś czuję.
Dobra, widzę obręcz. Widzę obręcz. I coś tu jeszcze jest. Yy, to zaraz. Rybki, rybki. Oj, chyba obręcz była zaczepem po prostu. To będzie jakiś klocek. Fest potężny. Masakra. Ja już mam dosyć. Słuchajcie, ja już mam dosyć. Co tu idzie? O nie.
No, God! No, God, please, no! No!
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na
Słuchajcie, e, czekamy na policję, saperów, nie wiem. Tak jak pomyślałam w pierwszej chwili, pocisk, duży pocisk, śmieszny pocisk, dziwny pocisk. E, wsadziłam go do wody w wiadrze i czekamy. E, coś, Kasia, mówiłaś, że masz dobre przeczucia dzisiaj, tak? Dobre przeczucia.
Znaczy...
Jak tam twoje dobre przeczucia dzisiaj?
No,
Brudna jesteś.
ja nie, nie wiem, co powiedzieć nawet, nie?
<laughs> Nie, generalnie e, ja tak czułam, że to trzeba jechać do domu po tej ławeczce w tym parku.
Naprawdę.
I ja wam powiem, że to jest najlepsza policja ever, naprawdę. Najlepsza policja ever. Żeby nie blokować ludziom przejścia. Przeniesione, zabezpieczone. Czekamy na sapera.
Nie wierzę. Naprawdę?
Tak mi się wydaje. Aż mnie, aż mnie zatkało, nie?
Wow. Ja zobaczyłam twoje oczy i...
A coś pan o mieczu mówił przed chwilą.
No właśnie rozmawialiśmy. Jakby wykrakał coś.
Tak. Jakaś monetka jest jeszcze. Ale to jest chyba zajechane pięć groszy, niech sobie wyschnie.
O, ja cię kręcę.
Sztylet. Albo bagnet.
A gdzie rękojeść, się pytam. Dobra, trzeba to spróbować delikatnie. E, słuchajcie, ja kończę imprezę, bo się zrobiło dosyć tłoczno. Jeszcze chwilę porzucaliśmy, y, znaczy ja porzucałam.
Ja się poddałam.
Kasia mi asystowała i słuchajcie, wyszło, wyszło, wyszło. Wyszedł taki fancik ciekawy. I powiem wam tak. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda jak jakiś bagnet.
Znajomi panowie.
Dobra, bo tym sposobem ja nigdy nie skończę tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę, suba. Kasiu, pożegnaj się ładnie. Kasi się bardzo podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia.